Kolejna tablica to historia kultu Matki Boskiej w Nowinach Horynieckich. Znajduje się bezpośrednio na kaplicy. Kaplica leśna pod wezwaniem Matki Bożej powstała na cześć objawienia się Świętej Pani Trójce Pastuszków dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. W miejscu tym wypłynęło źródło. Witam. Chciałam powiedzieć o polskiej Fatimie. Na pierwszym zdjęciu widzimy miejsce, gdzie możemy zaparkować. Jednak to nie jest miejsce objawienia. A tu jest pokaźna altana, pod którą można odpocząć. Powstało też zaplecze dla turystów, które w dalszym ciągu jest wykańczane. Następnie widzimy drogę do miejsca objawienia. Tu jest już cudowna kaplica od tyłu. Kapliczka widoczna z góry. Natomiast na tym zdjęciu jest przód kaplicy. Bardzo ładnie się prezentujący, niezwykle precyzyjnie zadbany i obsadzony różnego rodzaju kwiatami. Kolejne zdjęcie to wnętrze kaplicy. Tutaj jest już źródełko w podłodze kaplicy. Drewniany ołtarz też robi wrażenie. Kilka słów na temat kaplicy. Kaplica leśna pod wezwaniem Matki Bożej powstała na cześć objawienia się Świętej Pani Trójce Pastuszków dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. W miejscu tym wypłynęło źródło. Pierwszą kaplicę zbudowano w siedemnastym wieku. Obecna kapliczka została wybudowana w dziewiętnastym wieku, a konkretnie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Natomiast w dwa tysiące drugim roku odnowiono ją i rozbudowano. W środku kaplicy bije cudowne źródło. Przypisuje się jemu działanie uzdrawiające, zwłaszcza przy chorobach oczu. Natomiast w ołtarzu znajduje się drewniana figurka Matki Bożej Niepokalanego Poczęcia, której powstanie datuje się na drugą połowę osiemnastego wieku. Wykonana jest z drewna lipowego. Również słynie łaskami.
Figura Matki Boskiej z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Jest ona oryginalnych rozmiarów. Zbliżenie na świętą figurę. Z tyłu rośnie posadzony barwinek. Jest on uformowany w kształcie krzyża. Źródełko bijące z ziemi i otoczone kamieniami, a następnie kostką. Strumyk i źródełko. Strumyk jest tak czysty, że tutaj jest ledwie widoczny. Widok na okoliczną przyrodę też robi wrażenie. Kapliczka świętego Franciszka z Asyżu. Zbliżenie na figurkę świętego Franciszka. Widzimy, że święty głaszcze wilka po głowie, a po drugiej stronie stoi owieczka. Krzyż na wzgórzu. Z historii krzyża. Za kaplicą można zobaczyć żelazny krzyż. Pierwszy był drewniany. Został postawiony w tysiąc osiemset dziewiątym roku przez wojska księcia Józefa Poniatowskiego idące na Lwów. Idziemy dalej. Kolejna kapliczka, tym razem świętego Antoniego Padewskiego. Zbliżenie na kapliczkę. Na kolejnym zdjęciu jest ołtarz polowy. Tutaj odbywają się msze na świeżym powietrzu. Gromadzą dość sporo wiernych. Wracamy z powrotem. Jeszcze jedno spojrzenie na to cudowne miejsce. Butelka, którą można kupić na miejscu. Kupujemy ją po to, aby nabrać tej źródlanej wody. Butelka ma ciekawą naklejkę, która mówi o objawieniu. Kamyczki ze źródełka zabrane na pamiątkę. Historia kaplicy leśnej w Nowinach Horynieckich. Można sobie przystanąć, przeczytać, skłębić dokładnie historię. Kolejna tablica to historia kultu Matki Boskiej w Nowinach Horynieckich. Znajduje się bezpośrednio na kaplicy. Przystanek numer pięć jest to ścieżka przyrodniczo-kulturowa Horyniec, Nowiny Horynieckie. I właśnie ta ścieżka jest opisana.
Znalazłam nawet wyniki badań tego miejsca. Badania radiestezyjne wykazują, że występuje tu energia sięgająca poziomu trzydziestu siedmiu tysięcy jednostek Bovisa. Biopole człowieka zdrowego to średnio około sześć i pół tysiąca jednostek. Dominują uzdrawiające wibracje w kolorze białym. I pewnie dlatego tutejsza woda ma niezwykłe działanie uzdrawiające. Zaleca się stosować ją w chorobach oczu, na lepsze trawienie, przemianę materii, na choroby narządów rozrodczych u mężczyzn, dolegliwości płucne oraz regenerację tkanki kostnej. Układ promieniowań sprawia, że ludzie przebywający w tym miejscu odzyskują dobre samopoczucie. Muszę powiedzieć, że sprawdziłam to na sobie i coś w tym na pewno jest. Proszę Państwo, sprawdźcie sami. Co jeszcze możemy zobaczyć w okolicach Nowin Horynieckich? Możemy zobaczyć cmentarz austriacko-niemiecko-rosyjski z pierwszej wojny światowej. Warto też wspomnieć o Świątyni Słońca. No niby ta Świątynia Słońca to by się nam kojarzyła z Egiptem, a tutaj niekoniecznie. Jest to płaski monolit kamienny. Częściowo znajduje się w ziemi. Na środku kamienia możemy zobaczyć otwór. Wierzchołek mierzy jeden przecinek siedem metra. Miało to być miejsce pogańskiego kultu. Bóstwem czczonym był Swaróg, znany jako słowiański bóg słońca, ognia i kowalstwa. Szczególnie oddawana była mu cześć na Ukrainie. I silny wpływ ukraińskiego tutaj otoczenia jakby przeniósł się na tą część polską ze swoją religią, swoim kultem. Dziękuję za uwagę i za to, że Państwo obejrzeliście moją prezentację. Pozdrawiam, Natalia Żurecka-Gil.